Wielu rodziców zastanawia się, jak odkryć i rozwijać ukryte zdolności oraz predyspozycje swoich dzieci. Każde z nich jest wyjątkowe i ma swój indywidualny zestaw talentów, które warto poznać i wspierać. Czy istnieją skuteczne metody, które umożliwią nam identyfikację tych zdolności? Poznaj kilka praktycznych wskazówek, które pomogą Ci w odkrywaniu potencjału Twojego dziecka. Obserwację predyspozycji u dziecka można rozpocząć się już od bardzo wczesnych lat życia. Niemowlęta i małe dzieci wykazują pewne zachowania i zainteresowania, które mogą wskazywać na potencjalne zdolności. Oczywiście w tym młodym wieku nie można jeszcze jednoznacznie określić, jakie będą ich przyszłe talenty, ale można już dostrzec pewne sygnały. Niemowlęta często ujawniają swoje predyspozycje poprzez naturalne reakcje na bodźce czy preferencje sensoryczne. Niektóre maluchy okazują zainteresowanie dźwiękami i melodyką, co może sugerować przyszłe zamiłowanie do muzyki. Inne mogą wykazywać zdolności manualne, co może wskazywać na talent plastyczny. W wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym da się już zaobserwować bardziej wyraźne sygnały. Dzieci w tym wieku zazwyczaj interesują się różnymi dziedzinami, takimi jak sztuka, sport, nauka czy czytanie. Warto zwrócić uwagę na to, w których aktywnościach wyróżniają się i czują się szczęśliwe. Pamiętaj jednak, że rozwijający się mózg dziecka jest niezwykle plastyczny i elastyczny. Wiele zdolności może się jeszcze wykształcić i rozwijać w wyniku doświadczeń, nauki i wsparcia. To, co maluch wykazuje we wczesnym wieku, nie musi definiować jego przyszłych zainteresowań czy kariery. Dlatego też warto pozostawać otwartym na zmiany i rozwijanie różnych obszarów w jego życiu. Obserwuj zainteresowania dziecka. Pierwszym krokiem do zrozumienia zdolności Twojego dziecka jest obserwacja jego zainteresowań. Czy lubi rysować, rozwiązywać zagadki, a może wykazuje zainteresowanie muzyką lub sportem? Zachęcaj je do wykonywania różnych aktywności i zaobserwuj, w której dziedzinie czuje się najlepiej. Zainteresowania dziecka mogą ewoluować, dlatego warto regularnie sprawdzać, co wzbudza jego entuzjazm. Wspieraj różnorodne doświadczenia. Dzieci potrzebują różnorodnych doświadczeń, aby rozwijać swoje zdolności. Wprowadź je w różne dziedziny, takie jak sztuka, sport, nauka czy muzyka. Daj im przestrzeń na swobodną zabawę i eksplorowanie różnych dziedzin, pozwól tworzyć, bawić się różnymi przedmiotami i materiałami. Czasami w naturalny sposób dziecko wykaże zainteresowanie konkretnymi rzeczami i aktywnościami, które mogą wskazywać na potencjalne zdolności czy ukryte talenty. Wspólnie zorganizujcie w domu przestrzeń, w której dziecko będzie mogło rozwijać swoje zainteresowania. Może to być kącik do malowania, czytania, zabawy w naukowców czy wykonywania eksperymentów. Warto zapewnić dostęp do książek, gier planszowych i materiałów artystycznych. Zwróć uwagę na naturalne predyspozycje. Każdy ma swoje naturalne predyspozycje. Niektóre dzieci są bardziej wrażliwe na sztukę, inne na naukę, a jeszcze inne na aktywność fizyczną. Zwróć uwagę na zachowania swojego dziecka i zidentyfikuj, w których obszarach wykazuje ono szczególny talent. Wspieraj te predyspozycje, ale nie zapominaj także o pomocy w rozwijaniu innych umiejętności. Zachęcaj do próbowania nowych rzeczy i udziału w różnych zajęciach pozaszkolnych. Odkrywanie własnych zdolności wymaga otwartości na coraz to nowe doświadczenia. Zachęcaj swoje dziecko do próbowania różnych zajęć i aktywności, nawet jeśli na początku wydają mu się one trudne czy niezrozumiałe. Wspieranie i cierpliwość są kluczowe, ponieważ niektóre talenty mogą wymagać czasu, aby się rozwinąć. Zapewnij dziecku dostęp do różnych zajęć pozaszkolnych, takich jak sport, sztuka, muzyka, języki obce czy teatr. Dzięki temu będzie miało szansę spróbować wielu rzeczy i zidentyfikować dziedziny, w których czuje się szczególnie komfortowo. Rozwijaj umiejętności interpersonalne. Obserwując, jak twoje dziecko komunikuje się z rówieśnikami i jak współpracuje w grupie, możesz zidentyfikować jego mocne i słabe strony w tej dziedzinie. Kiedy dostrzeżesz trudności w radzeniu sobie z pewnymi sytuacjami społecznymi, porozmawiaj. Zamiast podpowiadać gotowe rozwiązania, postaraj się zachęcić dziecko do samodzielnego poszukiwania odpowiedzi. Pamiętaj, że zdolności społeczne mają tak samo wielkie znaczenie jak zdolności akademickie czy artystyczne. Współpracuj z nauczycielami i ekspertami. Jeśli masz wątpliwości co do talentów twojego dziecka, zasięgnij opinii jego nauczycieli lub specjalistów. Nauczyciele, dzięki codziennemu kontaktowi z uczniami, są w stanie dostarczyć cennych spostrzeżeń dotyczących ich zdolności. Z kolei współpraca z ekspertami, korzystającymi z zaawansowanej wiedzy i specjalistycznych testów, pozwala dokładniej zidentyfikować i rozwijać potencjał dziecka. Daj dziecku czas i przestrzeń. Nie każde dziecko odkrywa swoje zdolności bardzo wcześnie. Daj mu czas na dojrzewanie i eksplorowanie różnych dziedzin. Nie naciskaj go na podjęcie określonej ścieżki czy kariery. Dzieci rozwijają się w różnym tempie, dlatego ważne jest, aby dać im przestrzeń na indywidualny rozwój. Warto za to z nimi rozmawiać na różne tematy, zadawać pytania i zachęcać do wyrażania swoich myśli. Czasami udzielone odpowiedzi mogą ujawnić potencjalne zainteresowania i pasje. Zwróć też uwagę, z kim Twoje dziecko najchętniej spędza czas i w jakiej sytuacji. Czasem towarzystwo rówieśników czy nauczycieli może wpłynąć na aktywności, które wybiera. Podróżujcie i uczcie się razem. Podróże oferują wiele okazji do odkrywania i rozwijania zdolności. Zwiedzanie nowych miejsc, poznawanie różnych kultur, historii czy przyrody może zainspirować i otworzyć umysł na nowe zainteresowania. Z kolei wspólne uczenie się i rozwiązywanie zagadek czy problemów może dostarczyć wskazówek co do zdolności Twojego dziecka. Obserwuj, w jakich dziedzinach wyróżnia się lub jakie metody rozwiązywania problemów preferuje. Stwórzcie portfolio osiągnięć. Twórzcie wspólnie z dzieckiem portfolio jego osiągnięć i prac. To może być zbiór rysunków, projektów, opowiadań, wyników sportowych i tak dalej. Przeglądanie tego rodzaju materiałów pozwoli zobaczyć, w jakich dziedzinach dziecko odnosi sukcesy i może pomóc w identyfikacji zdolności. Wspieraj bezwarunkowo. Wspieranie swojego dziecka w odkrywaniu zdolności powinno być bezwarunkowe. Nie porównuj go z innymi dziećmi ani nie narzucaj mu swoich marzeń czy ambicji. Skup się na jego indywidualnych umiejętnościach i zainteresowaniach. Pomagaj mu je rozwijać, okazując swoje wsparcie. Odkrywanie zdolności i predyspozycji dziecka to proces wymagający czasu, uwagi i cierpliwości. Obserwuj zainteresowania, wspieraj różnorodne doświadczenia, zwracaj uwagę na naturalne predyspozycje, zachęcaj do próbowania nowych rzeczy i rozwijaj umiejętności interpersonalne. Współpracuj z nauczycielami i ekspertami, ale przede wszystkim staraj się nie wywierać presji. Daj dziecku czas i przestrzeń na odkrycie swojego indywidualnego potencjału. Pamiętaj, że każdy ma swoje unikalne zdolności, które warto pielęgnować i rozwijać.